Siema, taka emka do wygrania na konkurs. Like, sub, komentarz, wyniki za tydzień.
Dawaj żulu gula, to są moje wersy i teraz się ciulu skulasz.
P dziewięćdziesiąt.
To już wiem, czy nawet na new schoolu kumasz.
Pa!
Dropło!
Nie wiem czemu typku, ale oklaski, to jest pirat bez opaski.
Kurwa, mówiłem.
Ja pierdolę.
Dokładnie tak, typeczku.
Black Nil. No i dało.
Aj, kurwa, już przegrał.
No i, <laughs> no i przegrałeś. Teraz...
Ale botowi też dało Henry'emu.
Ta, no.
Mm, jesteś w strachu.
Dwie dychy. szesnaście. Trochę ich klepie na razie.
Ale tu, tu...
Oj, co to? Okej.
Oj, oj,
Niech ten haps coś da.
Oj, oj, o.
oj, mama si.
Niech ten haps coś da. Dał grubo. Zajebiście.
Wygrałeś.
Wygrałem dużo.
Wygrałeś. Uuu, uuu, hapsik.
Ale hapsik!
Oj.
Ja do...
Chyba.
Dobra, uwaga.
A kiedy ogłaszasz też trzeciego?
No jak będzie trade ban od razu. Albo przed. Oj. A nie, o co?
Jakieś losowanie może na kole fortuny zrób. Jaszczur.
G G. Poczekaj. Ej, coś dzisiaj daje.
Ładnie.
To jest te gówno.
Nie, to jest...
O nie. O nie.
Ale chyba...
O nie.
Ale chyba ty, dzień dobry.
Uuu.
Mhm.
Chyba. Ładnie.
Chyba, chyba, tu jakaś...
No, chyba kostka się...
Moje.
Takie dwa gówna klasycznie.
A.
Talon zero.
A nie.
Okej, równo.
Jego.
Co to? Gówno.
Jego. A.
Moje.
Już. On lekko nadrabiasz.
O kurwa. Ja myślałem, że więcej.
Pięć dych.
Trzy dychy.
czterdzieści. Chujowy stan.
Oj, drogie. Nie tanie.
Też.
Wygrałeś.
No ale wygrałeś, ale kurwa, czy to jest zwrot? Jest zwrocik.
No jest.
Jest gruby. Pa, pięć koła ekstra.
Droższa skrzynka, żeby coś lepszego dała.
Big odcinek.
Czy będzie kosa z darmowej złotej skrzynki?
Pierdolnął porządnie, a nie.
Moja. Nie jego. Ale nie jestem w tyle, nie jestem grubo w tyle.
Niedużo.
Nie jestem grubo. O, jestem.
Jesteś do przodu. Ale nie aż tyle.
O, co to jest?
Kurwa. Trzy dychy tylko.
Dużo skrzynek jeszcze. Patrz. Nie, to nie moja to.
Twoje. Kurwa.
A.
Cztery dychy, trzydzieści pięć złotych do przodu jest nad tobą.
O, ja pierdolę.
Oj. Oj, kurwa.
Żeby Dodge dał. Kurw.
Oj.
No dobra. No już jest tylko
To chyba nie moja bitwa.
Stop.
walka pomiędzy nimi raczej.
Chyba że z tego coś.
Nie, z tego nie da.
No nie.
Mało.
Jeszcze im tylko do pulki dojebałeś.
No. Mm.
Oj.
No ładnie. Zgarnął z cztery, trzy stówki.
Dawaj jakiegoś.
No jak tu da, to będzie kosa.
Ty sam sam? Tak.
Okej.
Twoje. Kurwa, co?
Moje.
Twoje.
O, kurwa.
Co? Ile?
<laughs> Nie wiem z jakiej okazji, ale dobra.
Jeszcze możesz odkuć.
Spokojnie, jeszcze do odkucia.
Nie w ten sposób. No stuwa. Robo.
Oj.
Okej. Odbij, odbij, odbij to tym spertem.
A?
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, no nie takim czymś. No to G G. Dobra. To pogamblowane.
Oj.
Dobra.
Ładna sztuka.
Tyle po odcinku.
Dobra, ja
Ładne są.